Wodzu wita w kolejnym odcinku Demona Gier. Dzisiejszą grą jest gra Undead Citadel. Teraz ten demon, jak i pewnie kilka następnych, są ściśle powiązane z festiwalem gier V R na Steam. E, Więc właśnie e, ten demon, jak i prawdopodobnie przyszłe odcinki z demonów dotyczą e, tego festiwalu gier V R. A ja już przechodzę do samej gry. My gramy na stojąco. E, Na razie możemy wziąć tylko to. A więc weźmy. Okej. Więc jesteśmy. E, mm. Obracanie się niestety zbyt płynne nie jest. Tak. Fala pierwsza, zero samouczków, ale dobra. Poradzimy sobie jakoś. Dobra. Naprawdę z takim obracaniem, e, jak zewsząd mnie atakują, nie jest to najlepsze. Ała. Ragdoll ciał jest dosyć... E, no, odczep się. Się nie odczepi. Dobra, zostawiam to. Okej, walka jest tutaj nieco trochę dziwna. E, w ogóle nie czuć jakby, nie wiem, że tak to nazwę, jakimś oporem ze strony przeciwników, jak w nich walimy. E, jeżeli chodzi o samą płynność walki, machanie bronią, e, jest nieco lepiej niż e, było w innym demonie gier z gry Grimlord. No, jak on to złapał? Jezu, złap to normalnie. Dobra. E, mieczyk bym chciał jakiś. Mm.
No okej. Przynajmniej widzimy, jak się prezentuje porażka w tej grze. E, zanim zaczniemy znowu, e, szybkie podsumowanie tego, jak tutaj wygląda walka. Możecie mi przestać po śmierci bić, dziękuję. Okej, więc, e, w każdym razie, jeżeli chodzi o kolizję z przeciwnikami, e, w ogóle nie jest odczuwalny jakby opór, ale już na broń samą to reaguje. W przypadku płynności walki jest to dosyć specyficzne. Co prawda ta broń w miarę to uderzeń sama leci z tym napędem, ale jest to bardziej nie, że ma swoją fizykę i to robi, tylko bardziej sztuczna iluzja tego, żeby nie było przy tym przypadku jakiegoś dyskomfortu. No i najgorsze to jest to obracanie się, które jest to mega wolne i małe kąty, a tutaj przeciwnicy atakują z każdej dosłownie strony. Więc jak przestrzeń na ciebie na... biegną, no to nie masz fizycznie jak go zrobić. Jeżeli chodzi o same bronie, nie jest praktycznie w ogóle odczuwalna ich potęga przy waleniu. Po prostu trafiasz tym i on upada, ale w ogóle nie czujesz, że go jakoś mocno tym mieczem czy innym toporem uderzyłeś. No ale dobrze, zaczniemy sobie znowu. Dobra, super. No i też tak samo jak w Grimlord, tragiczne to, że jak na moje kontrolery z H T C Vive, które nie mają, jak na przykład z Oculus Rift S-a, wielkiego triggera do łapania broni, tylko mały przycisk, który <clears throat> strasznie ciężko się wciska i po dłuższym trzymaniu tego ręk, palce zaczynają mega boleć. No oczywiście po puszczeniu broń, spa-, broń spada. <clears throat> Pierwszą taktyką na okrążające fale wrogów jest oczywiście skampić się przy jakiejś ścianie, żeby tylko z jednej strony odpierać ataki. Więc właśnie tego spróbujemy. <clears throat> I on biegnie. Chodź tu. Dobrze, mamy toporek. Co dwie bronie to nie jedna.
Czemu dostaję ciągle obrażenia od niczego? To on niby żyje ciągle? No, zabić się go nie da. Wow. Ten topór bardzo działał. Ciągle nim waliłem w niego, a ten nic. I czołgając się bez w ogóle broni zadał mi obrażenia. No, nieśmiertelność przeciwników się staje dosyć dziwna. Albo mu od razu odcinasz głowę, albo ciągle w niego nawalasz, on stoi i w ogóle nie reaguje na to. Co prawda ciągle to jest wersja demo i wszystko może się potem zmienić. No ale na razie na to nie wygląda. I ta walka jest e, fatalna. Znam wiele więcej gier na V R w podobnej tematyce, gdzie walka jest o wiele lepiej zrobiona. O, mamy tutaj jakąś potkę? Jak będzie źle, to możemy użyć. Też czasem przeciwnicy w ogóle nie reagują na to, że ich walisz, czyli na przykład oni walą, ty ich w trakcie kontrujesz, ale w ogóle właśnie nie zwracają uwagi na to, że zostali uderzeni. Czasem to działa, czasem nie. A może ją na razie podstawię, żeby mnie palce nie zaczęły boleć? Co ten bez ręki? No, mój miecz prawie mi wypadł. U, ten miecz wygląda ciekawie. Ale się wbił. Nadaj mi ten nóż. Będzie na bardzo blisko. No dobra, przetrwaliśmy pierwszą falę. Mam wrażenie, że było ich znacznie mniej niż w innych poprzednich. Choć to nie tak. No jakoś ciebie nie posłuchali. Dobra, na razie jest w miarę git. Jeżeli się znajdzie taką kampę. Prawda, palce mi już zdychają powoli. To nie przebiegają, ktoś się w ścianie zablokował, czy co? Ja słyszę kroki, mam wrażenie. A póki nikogo nie ma, odpocznę dla palców. Mam wrażenie, że jakby... Da, chyba sobie wymienię e, to na tarczę, przydałaby się.
Dobra. Jak nikogo tutaj nie ma, to my musimy poszukać. O, dobra. Czemu nie mogę iść do tyłu? <laughs> Dobra. No było przez chwilę niebezpiecznie. O, czemu mi się ręka przylepiła do tarczy? Nie. Dobra. No dobra. Na szczęście znalazłem buga, dzięki któremu teraz bez trzymania ciągle tego przycisku mogę to jed- cały czas trzymać te bronie. Zaraz to zrobię jeszcze na tarczy. Dobra. No i teraz to jest git. W końcu moje palce mogą żyć. No tylko teraz nie mogę tego schować bez zrobienia tego znowu, żeby nie musieć tego trzymać. Gdzie tutaj jest trupów? One chyba znikają, bo... Ja myślałem, że ten stół cały zniknął. Jest to ciekawe, że ta broń to... E, to cięta jak miecze i to też tam miałem wcześniej noże. Bardziej to działa jak młot, który najpierw odpycha wroga, w zależności w jaką część ciała się trafi, może ją odciąć. Czyli właśnie to nie jest na cięcie, tylko na to, obuchową broń i jeżeli się trafi w głowę czy inną kończynę, no to się odetnie. To ty jeszcze żyjesz? No, chyba jednak nie żyję. No i też wyciąganie broni z martwych ciał. Czasem ona... Czemu mi się miecz złamał? Yy, cokolwiek, szybko. Topór. Okej, czyli bronie się mogą niszczyć. Da, daj mi jakiś znowu miecz, to powiem, to ja walczyć nie chcę. Dobra. O, i muszę znowu glitcha zrobić? Dobra. Już jest git. A w kontekście tego glitcha, jakby ktoś grał na takich samych kontrolerach jak ja i mega by mu to przeszkadzało, to naciskając ten mały przycisk od e, to, głównego Steam menu e, i potem puszczając ten od trzymania, wracając powrotem do gry, no to on zaczyna trzymać automatycznie.
Ile ten szkielet żyje? Jestem ciekaw, czy te fale są nieskończone, czy kiedyś może to po jakiejś liczbie się skończy. Co on ma za potkę u pasa? O Jezu, boss, uciekam. Tu się nie da biegać. Na hita. Jeszcze mimo, że zablokowałem tarczą. Okej, czyli mimo, że ma to charakter bardziej hordy, to to. Kolejne podejścia, e, większe wyzwania. No dobrze, powracam e, po problemach technicznych, już wszystko naprawione. E, Glitch też zastosowany, więc palce nie będą zdychać. Zastanawiam się, czy iść do tego spota co wcześniej, e, bo tam jakby przyszedł ten boss, mnie znowu nie zone-hituje, to tam są jeszcze schody, mogę nimi uciec. Z drugiej strony, hmm, sam nie wiem, chyba tam na razie wrócę, bo o tym, żeby być na otwartej przestrzeni nawet nie ma mowy. Obróć się, Kaman nie chce się obracać, dobra. A no tak, nie mam tarczy jeszcze. Co ty masz za potkę? Pokaż mi. E... A to jest chyba coś na siłę, zachowam sobie to na tego bossa. Bardzo bym chciał tarczę. No, w przypadku zombie celować w głowę i to jest, w przypadku szkieletów one już nie zdychają. Nie da się ich aż tak łatwo zdekapitować, ani generalnie odciąć kończyn. No, ale rzucanie takim toporem to nie jest najlepszy pomysł. W ogóle nie zareagował. O, da, pięknie tarcza. Da jeszcze glitch na tarczę. No i git. Miecz póki co wygląda w miarę git, więc szybko mnie raczej nie pęknie. Tam jest kolejny w razie czego. I tutaj pewnie pod tymi ciałami jest ich również dużo. Czemu to się ciągle kręci? No, come on, chodźcie. Przez tarczę mnie uderzył. Bo czemu by nie? No, chodź. Uderzyłem tylko w jego broń, nie w jego ciało. On się zachował, jakbym co najmniej dwuręcznym młotem go w tors uderzył. Dobra. Już chciałem mówić, że niefajne duo się nam trafiło, ale na szczęście szybko polegli. No, zapraszam.
A ten co ma? Młot jakiś? Odczep się. A nie wiem, czy jego truchło jeszcze żyje, czy nie. Bo jak się kładli na ziemi, jeszcze mnie próbowali tam gryźć. Przydałby się też jakiś wskaźnik życia. Nie ukrywam. O, a ten co ma za hełm? To jest jeszcze jakiś inny boss? Może są różni, losują się. W każdym razie ten wygląda na... Shit. Da cokolwiek. Nie, moja tarcza. I też zabija na hita. Okej, czyli generalnie bossowie zabijają w tej grze na hita. Co nie jest najlepsze. No jakby zero miejsca na błąd. A w grze z, mówmy się, nie najlepszą, jaką tylko się da fizyką broni. E, co tu się dzieje? Czemu on sam chodzi i mi wyrzuca miecz? Znowu. Glitch, masz działać. Dobrze. Poszukałbym innego spota, bo tam jeżeli tylko wyjdzie jakiś boss albo mnie chociaż okrążą, to mega ciężko mi jest stamtąd wyjść. Sprawdźmy sobie za tą niszczoną bramą. Aha. Niewidzialna ściana. Nie, tu jest ewidentnie za duży teren. Uciekam stąd. No chyba, że możemy teraz spróbować tak na otwartej przestrzeni. Będę się starał ich w miarę szybko zabijać, jak tylko ich spotkam, żeby nie było tak, że będę walczył nagle z pięcioma, bo jeszcze poprzedni zostali. Ała. Dobra, używam tego. I z tym. Nie wiem, co to jest, ale zobaczymy. Jak ja mam tego użyć? Muszę sobie miecz wyrzucić, żeby korek odkręcić? Nie, nawet nie mogę. A no i teraz muszę od nowa z glitcha zrobić. Dobra. Użyj się. Nie mam pojęcia jak. Mogę sobie tutaj schować, tylko że nie mogę tego użyć, więc świetnie. Co on robi? Się rzucił. A, chyba ktoś idzie? Czy mi się zdaje? A, chyba bym wymienił miecz, ponieważ tego już trochę dużo używam. No nie, przez tą potkę nie mogę nacelować. O, da, w końcu tarcza będzie. Co ty robisz?
No i właśnie to, ci na ziemi są mega strasznie wytrzymali. Kiedy już nie powinni żyć. No chodź. O, czy to jest... Okej, nie, to nie jest, bo po prostu ma jakiś dziwny hełm. Swoją drogą, czy mogę to założyć? Jakąkolwiek ochronę dostać? Czemu ten miecz, jak go wbijam, robiąc pchnięcie, to on mi nagle wylatuje z ręki, potem sam do niej wraca. No, nie jestem pewien, ale teraz będzie chyba e, ta fala z bossem. Co on robi? A dobra. Animację, żeby podejść. Ciekawe, że jacyś nieumarli wiedzą o znaczeniu takich gestów. No właśnie, na przykład teraz robiłem pchnięciem i broń wyleciała. A w kontekście dostawania obrażeń od tarczy, pewnie działa to tak, że najpierw tarczę ignoruje i normalnie zadaje cios. Jeżeli za późno sprawdzi, że tam była tarcza, albo nie wiem, o milimetry miśnie, no to to, to, że tam była tarcza, się uaktywnia za późno. Miecz! Dawać mi miecz. A tam jest nóż. Wolę już mały nożyk niż topór. Dobra. Teraz gdzie jest miecz? No, nie działaj, glitch. Dobra. Okej, ten miecz nie tnie tak dobrze jak tamten mój poprzedni. W ogóle nie chcę odcinać kończyn. Ale też jego stan nie wygląda najlepiej. Jakieś postrzępione ostrzy. Ten jego już wygląda lepiej. Dobra, spadaj, bolku, mi przeszkadzasz, a i tak się ciebie nie da użyć. No też postrzępione, ale... No nie. Oj. Papa. Powiedz, że mogę tędy wejść, bo jeżeli nie, to jestem... Dobra, uwięziony. O nie. O nie! To ja zrobiłem. Nie żyję. Actually nie żyję. Dobra, jednak się da to blokować tarczą. Teraz zdechnij. Wybrałem sobie po prostu najlepsze miejsce do obrony. Przed kimś, przed kim wolałbym uciekać z dala. Ile ty żyjesz? Na głowę odkrytą ma. Let's go, zabiłem go. Nie, jeszcze nie. Umrzyj.
O Boże. Dobra. O Boże. Już myślałem, że mnie zabije. Ale no, słabych przeciwników, tych zwykłych, to jest mega dobre miejsce, bo tylko jeden naraz tutaj może stanąć. Więc ja sobie tutaj poczekam. Jeszcze mam tutaj high ground. No wiesz co, nie jest nawet takie złe miejsce. Gorzej, jeżeli przyjdzie boss, przed którym nie będę miał miejsca, gdzie się bronić. O, nie zauważyłem go. Oj, no chyba, że się zdarzy coś takiego, że nie będę miał tarczy i możliwości ucieknięcia. Okej, to jednak nie jest taki wcale dobry spot. Cofam to, co mówiłem. Czyli w teorii ta poprzednia kampa też jest tragiczna, bo jedyne miejsce, gdzie mogę uciekać, jak oni mnie atakują z przodu, to jest właśnie na tą wieżę, gdzie z kolei mam zablokowano jakiekolwiek wyjście. Dobrze byłoby, jakbym mógł skakać i przez to wyskoczyć. Ale teraz jak klikam każdy przycisk, to skakania tutaj zbytnio nie mam. Mogę to co najwyżej kucać, nie mam pojęcia po co. Nie widzę tutaj, że można było po coś po cokolwiek wpełznąć. W każdym razie... No dobra, myślę, że już wam wystarczająco pokazałem, jak gra się prezentuje. Jako że jest to demo, to nie jest źle, gdyż walka mogłaby być dużo lepsza, ale nie jest źle, zwłaszcza jak za darmo. Potem jeszcze ma dojść tryb fabuły, jeszcze jakaś zbrojownia, gdzie pewnie nam będzie zapisywało. Na razie mamy bardziej taki roguelike'owy tryb, gdzie po prostu z falami walczymy. Jeżeli chodzi o sterowanie, no to na moje kontrolery ta gra jest tragiczna. Na szczęście da się to glitchować, ale też bardzo nie lubię, jeżeli pod tym wielkim kółkiem dochodzenia wystarczy położyć palec i on już zaczyna iść, a nie przytrzymać, bo wtedy, nie wiem, przez przypadek omśniesz i już idziesz nie tam, gdzie chcesz. No ale raczej się da do tego przyzwyczaić. Na, na obecny moment gra prezentuje się dobrze, mogło być lepiej, ale jest dobrze. Więc w każdym razie dziękuję za uwagę. Nara.